Dzień dobry. Co tam u Was? Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Proszę otworzyć zeszyty. Będą zadania. Spójrzcie na ten obrazek. Co widzicie? Dziewczynka z mamą, tak? Idzie. Idzie do domu. Dziewczynka się nazywa Ala. Ala idzie z mamą do domu. Uwaga, pytania. Kto idzie do domu? Kto idzie do domu? Napiszcie. Dalej. Co robi Ala? Co robi Ala? Dziewczynka ma na imię Ala, tak? Dalej. Z kim idzie Ala? Z kim idzie Ala? I ostatnie pytanie. Gdzie idzie Ala? Gdzie idzie Ala? Już znamy takie pytania. Kto? Co robi? Z kim? Gdzie? Kto? Co robi? Z kim? Gdzie? Napiszcie odpowiedzi i dalej następny obrazek. Patrzcie. Kot siedzi na płocie, tak? Kolor sierści kota jest czarny, tak? Czarny kot siedzi na płocie. Czarny kot siedzi na płocie, tak? Uwaga, pytania. Kto siedzi na płocie? Kto siedzi na płocie? Dalej. Co robi kot? Co robi kot? Dalej. Gdzie siedzi kot? Gdzie siedzi kot?
I ostatnie pytanie. Jaki kolor ma kot? Jaki kolor ma kot? Napiszcie odpowiedzi. Już znamy takie pytania. Kto? Co robi? Gdzie siedzi? Tak, gdzie siedzi? Jaki? Jaki? Czekam odpowiedzi na mój adres mailowy. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pa!